Cymbergaj starej daty. Może być wart ze 150 dolców. Ręcznie malowana półka na gabloty. To stare rzeczy. Wyczuwam lata 70. Limit 8000. Musimy pokazać, muszę, że nie złożyliśmy broni. Uwaga, pokój numer 1026, 300 dolarów.
Bierz miskę.
Czy ktoś da więcej?
Czas kąpieli nadszedł.
450, 475,
Chcę nam to udowodnić.
600. Kto da więcej? Sprzedane za 600. Jak masz na imię? Tom. To znakomita cena. Pokazaliśmy wszystkim, że nie wymiękamy. O Boże, fajne. Pianino wygląda na zepsute. Są tam jakieś śmieci. Ale jest też to. Co za pokerowa twarz. Widzimy sejf z przełomu wieków. Sprzedawaliśmy już takie za dużą forsę.
Zaraz będzie kąpu kąpu, Amelko.
Wart jest ze 2000. Tak, stawka będzie wysoka. Zgarnijmy go za 1000.
Z miską na spacer idziesz. Zobaczcie, jaka silna jestem.
Numer 1020, cena wywoławcza 300 dolców.
No złap sobie miseczkę. Piję.
Mam 325.
Trzymaj miskę.
1000. Słucham?
Nie puszczaj, bo wujo zabierze i sam się wykąpie.
1000 dolarów. Czy ktoś da więcej? Pytam po raz ostatni.